No, pokieruj. <laughs> Titi, tu, no. Dokładnie, o! To jest młody! Ze złamaną ręką przyszedł komuś po... <laughs> Siemano, witam na moim kanale. Kolejny dzień żniw. Teraz sprawdzam stan paliwa. O, tu mam taki wskaźnik ilości paliwa, bo czujnik elektryczny odłączony. O, tu mam takie ładne siteczko. Cyk. Zobaczymy, ile tam jest. Jest galancie. Jest. O, dużo. Dużo jest. Ale ile to zobaczymy. Dołożymy. No, dużo większa połowa. Dużo większa połowa. Tyle jest, o. Tyle na patyku. To jest, myślę, ze 130 litrów na pewno. To starczy. Na dzisiaj starczy. O. To poli, co to tam poli? 10 litrów. 10 litrów na godzinę. To starczy. Bez sieczkarni jak się tnie, to bizonik dużo nie pali. Bizonik dużo nie pali. O, tu nauliwoł, nauliwoł. Dobra, dobra. O, patrzcie, jak tu poprzedni właściciel jak woził pasy. O, jak wydarło farbę. Od pasów tu pasy jeździły i to od pasów. Ja tam tylko jeden wożę od sieczkarni. Żona mi ładnie wydmuchała kombaj, wyobraźcie sobie. Przyszła mi pomóc i mi wydmuchała. Tak to wszystko śmiga, teraz jeszcze tylko nasmaruję. Nasmaruję, zaraz wam pokażę, jak się to smaruje. Tego wraka. <laughs> O, łożysko się trzyma. Nie grzeje się, także chodzi bizono. Dobra, smarujemy. No i w kabinie też mam czysto, ładnie wydmuchane. Wszystko wydmuchane, wyczyszczone, szyby z grubsza przetarte, także coś niecoś widać. Bierzemy tawotnicę. Ja mam tą z 12, bo ona trochę lżejsza jest, tamte baterie są tu większe, a ja mam dwójkę. Wystarcza. Wystarcza taka. Nie musi być nie wiadomo jaka, ale może lepiej to bije jak te Ręczne takie, nie? Bo tu przytrzymasz chwilę i już kipi tawot. O, kat z termowizją, z kamerą termowizyjną, bo niektórzy tam pytali, co to za aplikacja. To żadna aplikacja, bo niektórzy pytali, co to za aplikacja z tą kamerą termowizyjną. To musi być telefon z kamerą termowizyjną. Tu mam akurat ten stary model kata, to jest chyba S60 albo S61, nie pamiętam, bo miałem kilka modeli i to nie wiem, co to jest za model, także musi być telefon z kamerą termowizyjną. I wtedy włączasz sobie, o, tu jest to FLIR, to jest kamera. I włączasz sobie i tyle, i prześwietlasz. A tutaj fajnie ta kamerka działa. W tym nowszym modelu już to gorzej, coś tam się działo z tym, nie pamiętam. Ale tutaj w tym elegancko chodzi. Wiecie co, kiedyś ten telefon zalałem normalnie betonem. Cały w betonie leżał, nie mogłem go znaleźć, ale znalazłem, umyłem i śmiga. Tyle razy co on upadł mi na budowie, ojej, a co on przeżył. Ale super, ten model akurat super mi się spisywał. Coś jeszcze mogę na niego powiedzieć. A, kiedyś z wysokości mi, nie wiem, z 3 metrów chyba na łatę tą taką do ściągania spadł. To powgniatał ją, nie? Wgniótł ją normalnie, a z telefonem nic się nie stało. O, i smarujemy. Zakładamy na kalamitkę. Cyk, cyk, cyk. I już kipi. Ostro. Także wszystkie kalamitki przelecimy. O, tu trzeba pokręcić. Tam trzeba pokręcić, bo już. I smarujemy dalej. I cyk. I już kipi. Jak gdzieś wyleci też za dużo trochę, to o. Możemy, tu nie ma co szmaru żałować. Dobra, lecimy tam. Jeszcze są dwie końcówki. Trzeba je posmarować. Tam jedna jest specjalna taka dziurka i od spodu końcówka kosy się ją smaruje od spodu. Taki awialit jakiś mam ten smar tutaj założony teraz, ale tu mam o. Nie było tego, co chciałem. Tu jest o, taki o, niebieski. LT43, taki. Bez szału, ale jak co dzień się smaruje, to... Dobra, jedziemy dalej. O, i teraz wariator smarujemy.
I już. Dobra, jedziemy dalej. O, teraz łożysko tu przy sprzęgle. Uuu, a wiecie co, jak się dłużej przytrzyma, to to potrafi tak ciśnienie normalnie, kalamitkę ściągnie normalnie, aż ją zakleszczy, że nie idzie kalamitki wydostać. Takie ciśnienie jest. Poważnie. No i co, podajniki teraz. Odpowietrznik, także jak już czasami smar nie idzie czy coś, to trzeba tu odpowietrzyć, nie? Już mało smaru będzie dobrze, bo tamten trzeba założyć. Mhm. I patrzcie, jak kipi, o, jak wylatuje. Tutaj mogłem wam pokazać. Tutaj mamy kalamitkę na wężyku. Chcę resztki smaru wykorzystać, żeby wam pokazać, jak wymieniam smar.
Bo mój mąż jest oszczędny.
Niektóre kalamitki są takie, że trochę się blokują, nie? Ale o, nadmiar jak gdzieś tam to nie żałować. Kto nie smaruje, ten nie jedzie. Teraz wam pokażę, jak się wymienia smar. Jeszcze tam może coś tam zostało, ale to nieważne. O, ciągniemy sobie tu. Cyk. Do góry blokujemy. Odkręcamy. Troszkę, bo już nie dużo. Wkładamy to, wyciągamy. Wyciągamy. To taki awialik był od koparek. I zakładamy. Zakładamy, cyk. Chwila, moment się to robi, ale wygoda fajna. Ten trochę lepszy może smar będzie. I przykręcamy. Dokręcamy, spuszczamy. Następuje zwolnienie blokady odpowietrznikiem, żeby powietrze zeszło. O. I już. I smar już idzie. Tylko jeszcze tam we wężu jest ten żółty, nie? W bizonie jest ponad 50 kalamitek, tak? Dokładniej ilości to nie powiem, bo na przykład u jednego na pompie wody jest kalamitka, u drugiego nie ma i to w różnych miejscach tak się to zdarza, nie? U jednego jest szarpacz, u drugiego nie ma, dlatego około 50 kalamitek jest w bizonie. I powiem tak, nie każde trzeba codziennie smarować, tak? Tylko te wszystkie, które pracują, no to też w zależności od tego, ile kombajn kosi, nie? Jeśli kosi, powiedzmy, nie wiem, 2 hektary dziennie, no to aż tak mocno nie trzeba go smarować, bo wszędzie będzie kipiał ten smar, nie? Ale jak dużo, no to jednak trzeba te kalamitki wszystkie posmarować, nie? Także tak to wygląda. No, ja pokazałem wam tylko kilka punktów, bo tak to by był długi ten film i nudny. Może kiedyś będzie taka okazja, że nagram cały, jak smaruję każdą jedną kalamitkę, ale pamiętajcie na pewno smarować na krzyżaku, żeby nie wywalać ręcznie ze zbiornika. Także tyle. Już jestem czysty, wykąpany. Odpalamy bizona. Pali maszyna. Dobra. Header do góry. I jedziemy. I o. Wsteczny i jedziemy.
I już w drodze. Wczoraj w nocy jeszcze tą pszeniczkę kończyłem. Jadę sobie żyto. Ładnie idzie, zajechałem. Najpierw obkaszam sobie od tej, później się odwracam i jadę tak. Tak to ładnie idzie. Bo nie mam tego drugiego rozdzielacza łanu i się troszkę gdzieś tam zawija, nie? A tak jak sobie jadę, to ładnie to równo idzie. Patrzcie, jak wiatrzysko porozwalało słomę. O, i teraz jak jadę, to jadę trochę tak, żeby zostawić sobie miejsce później, żebym nie zbierał słomy z pokosu, nie? To dlatego jadę, o, tak trochę tu zostawiam, żeby był później szerszy przejazd na ten paseczek, co będę jeszcze go z powrotem ciął. O, i chodziło o to, żeby nie zaczepiać słomy z pokosu po bokach, nie? I tak sobie jedziemy teraz luźno, fajnie, jak taki paseczek został. I już kończymy. Patrzcie, jak młody, ze złamaną ręką przyszedł sam. Przyszedł sam, nawet nie na swoje pole. I patrzcie, grabi ze własnymi grabkami. <laughs> Zaraz nagramy. Dokładnie, o, to jest młody! Ze złamaną ręką przyszedł komuś po... <laughs> No, to jest rolnik, kurczę, no. Takich to podziwia. Nie tak jak to większość to siedzi przed telewizorem czy tam przed komputerem. Trzymaj się, na razie. <laughs> No, takich to podziwiam, ręka złamana, on przyszedł komuś pomóc i grabi sobie, co? Dobry, nie? Większość pewnie siedzi w domu przed tabletem albo telefonem, a tutaj chłopak o, przyszedł jeszcze ze złamaną ręką, wziął swoje grabki i przyszedł komuś pomóc, pograbić, zobaczyć, jak to żniwa, no to takich trzeba podziwiać. Także piąteczka. I tu czerwony rekord. I sypiemy zbiornik następny.
Przekoszę i zajadam kanapeczkę. Bo zgłodniałem. Żona zrobiła. Dobry chlebek. Wiem, w czapce się nie je. Trudno. I już kończę to żyto, 2 hektary położone. I już przyczepa zasypana cała. I wiatr znowu zmniejszam, bo będę ten owies tutaj jechał. No i patrzę, co się tu dzieje, co się tu dzieje. Kurwa, czapkę mi porwało, no. I już jadę owies. I już ciapek z przyczepą pojechał, a ja mucę dalej. I już końcówka i jadę na inny. I znowu jadę tym wąskim duktem. I tutaj jeszcze owsik, takie pole. Będziesz na filmie. I będziemy sypać następny zbiornik. I tu ładny owsik nawet. Rafał, gdzie jedziesz tym kładem? Chodź no tu, wróć no się. A to przyszedł do taty? Syn? Idzie kombajem pojeździć?
Tak.
No. Bum bum. I dosypujemy. No. Jedziemy bum bum, tak? Kurczę, no. Co to jest, co? Fajny bizono, nie? A tu jest titit. Titit. No, jedziemy dalej, tak? No, pokieruj trochę, no. No, pokieruj. <laughs> Titi, tu, no. <laughs> Się uczy. Prawda? Bizona będzie jeździł. No. <laughs> No. I teraz szybko lecę do domu po traktor i rozrzutnik. Bizon odpoczywa. Chciałem sobie wymucić przez żyto, ale nie wiem, czy to nie zacznie padać, bo ciemne chmury nad nami. No, nie wiem, czy to wytrzyma. Próbować czy nie próbować?
Kurczę, no nie wiem, nie wiem. Jednak zmiana planów. Koszę pełny zbiornik i dopiero pójdę, bo to tak niepewnie ta pogoda wygląda. A coś się uda skosić, to się uda, nie? I jedziemy. I jadę to pszenżytko tu. Nie wiem jakim cudem żyto od granicy, ale nie wiem skąd ono się to wzięło. Od miedzy, przepraszam, od miedzy. Także nie jest najgorsze jak na te warunki i tą suszę, to jest dobrze. I tak to wygląda. Nie za tęgie, ale też no nie takie najgorsze, nie? I o, w pszenżycie najlepiej sprawdzać, czy kłoski, o, tu przy końcu, czy są dobrze wymłócone. Tu są dobrze. O, jak tak jest i pod słomą. Pod słomą nie ma.
Nie widzę tu nic. I co? Bizona zostawiam i idę po ciapeczka. Podjadę sobie. Tyle. Niedaleko mam, to się przejdę. Bizono odpocznie. Bizono musi odpocząć, a ja idę po przyczepę. No i jadę ciapeczkiem. Jo, pożyczony <laughs> rozrzutnik dwuosiowy, bo mój rozrzutnik zasypany. I co? I sypiemy. Przeciągnąłem, będę kosił dalej. No i sypę, trochę tam ułożyłem, żeby to w miarę się trzymało. I tyle, i się sypie. Na tego trochę wejdzie, bo to z okładkami jest to. Muszę sobie nabyć taką przyczepę. Jakąś wywrotkę najlepiej. No ale wszystko na spokojnie, ja nie miałem nic. W sumie tak od zera to nie za lekko, nie? Ale damy radę. No i sypę dalej, ale co to to? Pół tony z hektara. <laughs> Może te 4 tonki z hektara sypie, no. I jeszcze się sypie. Patrzcie, bizon idzie 60 na godzinę. Taka prędkość. Jeszcze jadę kawałek pszenżyta. Muszę zrobić. Tu to jest ładne, tu to grduko. Grduko młocarnia. Ciapek mocno ciągnąć. O, teraz górki. O, jest już późno w nocy. Przyszedłem po bizona. O, włączymy sobie prąda. Kluczyk.
Trzeba otworzyć drzwi, na zamek jest. O, już. Dzień dobry. Dzień dobry. Wsadzamy kluczyk. Dobrze, że nie piszczy. Uwaga, uwaga. Dobra. Poli maszyna, światła włączymy. O, tero widać. Dobra. I header do góry i jedziemy do domu. No i co? Kamera była przestawiona i dlatego zamazane się nagrało, ale teraz już jest ok. Dobra, muszę jeszcze się napić, bo nie miałem kiedy, ale się muchy zleciały. Ale się muchy zleciały, jeszcze pociąg jedzie. O, tero ta. A się napiłem. Dobra, jedziemy. No i wraca. Pomalutku, pomalutku, bo cimno. Bo jeszcze pociąg jedzie. Robali tyle lata, że teraz jak przyspieszyłem trochę, to odleciało, ale tyle ich było. Co to za szarańcza? Kurczę. O matko. Nie wychodzę tam, bo mnie zjedzą. Ale robali, o kurczę. Halogenu. Skąd to się tyle tego nabrało?
Pa, widzowie, pa, pa.
Papa widzowie.